Cześć, jestem myseba007, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii Let's Play Minecraft na kilku modach, nie wiem jakich, jakiś tam Buildcraft, Industrial Craft. No postanowiłem, że opłaca się pograć na modach i zapraszam do oglądania. <gasps> Kwiatki, kwiatki. O, chyba trochę za głośno. Albo mi się wydaje. Aha, muzykę też włączę leciutko. <clears throat> Chop, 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 dum, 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 dum. Ups. Kwiatki. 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 Bug. Kwiatki. Ups. Flax seeds. Jej. Hop, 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 hop. Owca. A, utknęłaś. A, lag. O, utknęłaś. A, lag. O, o, co to jest? Fajnie. <clears throat> Chop, chop. Dobra, nie będę torturował owiec, bo zaraz coś. Dobra, okej. Okay. Jak te pierwsze odcinki są nudne. No. Szybciej, chop, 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 chop. Bo ja już tu widzę. U, marble. <gasps> Apatit. O, węgiel. O, copper. O, tin. O, jaskinia. <clears throat> Chop, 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 chop. Bam, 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 bam. Ups, nie trafiłem. Okej. Chop, chop. Chop. Chop, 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 chop. Mamy kilof, ho, ho, ho. <clears throat> Kamień. Chop. Chop. Wow. Aha. Chop, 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 chop. Coś znalazłem. But you can never win. Haha. Chop, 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 dum, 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 dum. <clears throat> To będzie jeden z nudniejszych odcinków, bo zbieranie tego wszystkiego i ten. A za chwilę może zbudujemy sobie tutaj domek. Może, nie wiem, o, węgiel. Mam nadzieję, że to nie będzie jakaś super jaskinia. O, ale tak się zanosi. O, apatit, apatit. Tam, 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 tam. Hopsasa. Okej. Craftingusia biorę, idziesz ze mną. Okej. Chop, chop, chop. Mieczyk. Goddammit, ale jestem głupi. <clears throat> Crafting boxa już mi się nie chce brać. Dobra, starczy mi jeszcze na siekierkę. Chop, chop, chop.
Dobra, będzie szybciej. Go, lecimy. <sighs> Postanowiłem, że raczej nie będę robił jakiejś, na jakim, no jasne, peaceful, normal, co ja się będę. <clears throat> Postanowiłem, że nie będę robił jakiejś willi czy coś, tylko będziemy musieli się osiedlić w górze, albo nie. Nie, nie w górze, willę zrobię. Ewentualnie się tam zmieszczę. Okej. Bo to, co będę budował, to będzie musiało być wielkie. <clears throat> Ups, zjechało mi. <laughs> Jezus, lag. O nie, cave. Na początek to wystarczy. O, a, lag. O, bu. Tu coś jest? Nothing. Nothing stupid. O nie. Dobra. To żeby was nie zanudzać, robię cięcie, pozbieram wszystko i spotykamy się w tym miejscu. No, ja tu sobie pięknie żelazo smażę. A tu, wow, a tu co? A tu co? Jezus Maria! Wow! O kuźwa. Mój piec. Mój crafting! Dobra, to ja wracam do kopania. A, jeszcze łucznik się przyłączył! Tylko sobie kill zrobiłem! Au, au, o. Jeszcze pająka brakuje. Zacznę już tu oświetlać. Chop, chop. Dum, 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 dum. Ciekawe, czy tu jeszcze coś wyskoczy. Jezus Maria! Ech. To jest gorsze niż amnezja. Jezus Maria! Dobra, no to ja kopię dalej. Jezus Maria! Tylko żem se zlazł. Au, au, dednę, dednę, ba! Muszę coś przekąsić. A, mam zgniłe mięso. Nie zatrułem się. Fajnie. No, to spadam. No okej, wróciłem. Witam was. Mam trochę surowców. <clears throat> No, <laughs> dużo tego nie zebrałem, bo głównie po 64 musiałem zbierać, bo mało miejsca w ekwipunku. Znalazłem kanion i kurde, tyle surowców było i cały ciąg jaskiń i w ogóle, kurde. To było bardzo dobre. Nie wiem, ja tu z dobre Około 2 godzin siedziałem i kopałem to wszystko, ale nie będę was musiał zanudzać ogółem tego zbierania. A ja tu już widzę... O, ej, coś tam było? Jakaś czarna postać, czy mi się wydawało? Zobaczcie na nagraniu i napiszcie, czy to była jakaś postać, czy mi się wydawało. No kurde, owco jedna niemyta. Przyda... Apatit. Mam 60... Mam tylko 6. Zbieram. Pełno gówna było, a apatitu nie było. No kurde. Nie, nie chcę mi się już zbierać, nie chcę mi się, nie. Nie, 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 nie chcę, nie chcę, nie chcę. Nie chcę. Nie chcę żadnych jaskiń, nie chcę nic. Wypuśćcie mnie. O, bazalt. Nie przyda mi się na razie. Wypuśćcie mnie. Ach. <clears throat> Znajdziemy jakąś górę. Jakiś przytułek. Bazaltu nie pozbieram. O, lawa. Jej. Czop, czop. W którą stronę idziemy? W stronę ropy czy w stronę lasu równikowego? W stronę lasu. No prawie lasu, no. Czop, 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 czop. Hop. Trzcina! To chyba zostawiłem? Nie, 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 okej, okej. O, lag. Niemiłosierny jakiś, ale był. No, zrobiłem sobie diamentowy ten. Nie wiem dlaczego, a ja znowu mam ten. Nie wiem czy... Aha, ja wiem, czy ja włączyłem Peaceful, bo bym zginął. I musiałem na chwilę wyłączyć. Bo nie chciałem tego stracić wszystkiego. Przy wychodzeniu z jaskini. Nie laguj mi, bo się ładuje teren. A mnie to gówno obchodzi. No to dobrze, pójdziemy sobie tak, o. Szkoda, że nie ma sprintu w tył, bo bym poleciał w tył. O, tu coś jest, tu coś... A, lag. Ten... No lag, no kurde. Minecraft, wkurzasz mnie. Jezus Maria. Wow. A, bo się to się tworzy. Ach, ten pieprzony XP. Okej. Okej. Skończ już! Skończ już! Jezus! Koza! Kurde. Teraz mnie szlag jasny trafi. O, możemy coś z tego zrobić. Ja wiem co. Zrobimy z tego użytek. Co? A mianowicie zrobimy sobie z tego... Nie mam drewna. Dobra. Czop, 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 czop. Okej.
A, to mi nic nie da. Mi nic nie daje. O, kupa. Co na mnie je? To by było coś takiego. Tak. I z tego możemy sobie zbierać, o, tą gumę. Której nie mogę zbierać. Flaxseeds. Z tego wypada od 1 do 3 chyba, jak się nie mylę. Spadaj. Kozo. Owco. Co, już koniec? Trudno, pozbieramy trochę. Hop. Zbiorę trochę tego. I zbudujemy domek. Nie popychaj mnie, głupia kozo jedna! Ty kurde! Mi się to chce ręką zbierać. Dobra, ja robię cięcie, pozbieram trochę drewna i zaraz do was wracam. Okej. Mam 64 kłody. Uff, trochę się zepsuł ten lasek. No ale co mi tam? Bo tak się zastanawiam, ja ten domek bardziej w głębi zbuduję, crafting boxa nie biorę, bo nie. Zrobię go z kłód. Nie będę robił z desek, ale coś podniosłem, nie wiem co. O, bu. Niedźwiadek. A, lak, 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 lak. Nie, jednak nie. Nie, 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 nie goń, nie goń. Okej. O, pszenica cukrowa, jasne, trzcina. Okej. <clears throat> Takie fajne miejsce gdzieś tak w lasku. By znaleźć... O, konie. O, Nightmare. Hello. A. Au. Chyba czasem w gałąź. O, o. Słodki. O, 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 o. O, to było takie fajne epic zejście. O! O, tu takie przejście. No jak beautiful! Tutaj się buduje, tylko muszę pozbierać kwiatuszki. No, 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 no. One mi się potem przydadzą do czegoś. Nie wiem czego, ale się przydadzą. Tam coś skacze, nie wiem co. Tu się tak zbudujemy, tu tak. Ten domek niech jest tak, o, to tak, chop, chop, chop. <clears throat> Ta na wodzie będzie, tak. Tak, tak. Nie no, ja muszę sobie coś zrobić, jakąś siekierkę albo coś. Dum, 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 dum. Taki prowizoryczny. O, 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 o.
Hop, hop. Hop, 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 hop. Hop. No i mamy prowizoryczny domek. Au! Au! <clears throat> Tu będzie jedno okno. O, tu będzie takie większe okno. Tu będzie woda. Lol, jakieś bugi dziwne. Ale okej. O, tu zrobimy okno. Tu, tu, tu. O, tu. Beautiful. 3, 4. Dobra, zostawię to na razie tak. Bo to epicko wyszło. O, tutaj zostawimy przejście. O. Piękne. Okej. Ach, kurczę, nie tu. Tu. Chop. O, drzewo mi w domu wyrosło. Nie, no tak już było. O. <laughs> Teraz muszę pożyczyć sobie kłodę z jakiegoś durnego drzewa, żeby zrobić durny crafting box. Okej, to mi wystarczy na razie. <laughs> Ale niedobór drzewa. Okej. I zrobimy sobie crafting book. Wow, bu, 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 ba, ba, ba. Nie trafiłem. Czemu on mnie nie atakuje? Mam normal. O, no, spoko. Potrzebna będzie jeszcze jedna cholerna kłoda. Dawać to. I teraz wam zademonstruję, jak się robi no to coś. Tak, tak, tak. Kurde, to na odwrót postawiłem. Tak. No nie tak. Tak. No i czemu trzy? Nie chcę trzech. No nie tak. Tak. No. To okej. Crafting Tom. Crafting guide się buduje chyba w ten sposób. Tak, tak, tak. Tak. Jej!
Ten portal. Portal gun. Uuu, potrzebna jest ender perła, obsidian, diax. Clear. No dobra, to by było na tyle. A jeszcze sobie oświetlę. Czam, czam, czam. Ej, fajna taka ruina. Zaczyna mi się podobać. Może nawet tak to zostawię. Te drzewo. Tutaj sobie posadzę jeszcze jedno. No, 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 no. Zapowiada się interesująco. Dobra, no to ja kończę. To chyba będzie odcinek w dwóch częściach. A to jest koniec pierwszego odcinka. No to ja się z wami żegnam. No to do